Cześć i czołem, Veda z tej strony. Przeszukując internet, żeby znaleźć coś podobnego do Ace Combat 7 i żeby zaspokoić swój niedosyt wyzwań w przestworzach, natrafiłem na mały projekt o nazwie Project Wingman. Ot taka mała gierka, która została ufundowana na Kickstarterze i będzie ekskluzywna dla komputerowców. A teraz krótko na temat historii samego powstawania gry. Z potrzebnych 35 tysięcy australijskich dolarów projekt uzyskał trzykrotność sumy, czyli ponad 114 tysięcy dolarów. I to z pomocą prawie 2,5 tysiąca osób. A po przeliczeniu to jakieś 80 tysięcy amerykańskich dolarów. A zapoczątkował to jeden człowiek, Abi Ramani, znany jako RBD2, który jest głównym programistą, a dzięki sumie, którą uzyskał, udało mu się zdobyć kompozytora i kierownika produkcji. I tak oto w składzie trzech osób, plus aktorzy głosowi, tworzył grę, która złudnie przypomina serię Ace Combat. Aktualnie gra jest w fazie alfy, ale można ściągnąć darmowe demo, więc postanowiłem samemu spróbować. I prawdę mówiąc, gra się świetnie. Oczywiście tu i ówdzie czuć alfę i braki w optymalizacji, ale równie dobrze bawiłem się w dostępnych kilku misjach i w trybie podboju co w Ace Combat 7. Także silnik bardzo przypomina Unreal Engine 4 i prawdopodobnie nim jest. No dobra, ale co takiego gra ma nam do zaoferowania? Cóż, niestety kampania fabularna na razie jest niedostępna. I wiadomo mi tyle, że będziemy w niej odgrywać rolę naiwnego pilota w konflikcie pomiędzy Międzynarodową Federacją a rebeliantami walczącymi o swoją wolność. Następnie mamy różne scenariusze do rozegrania, czyli takie proste, krótkie misje, w których możemy przetestować warianty walk w powietrzu czy ataku na bazę. I niestety są tylko 3 misje do wyboru, ale można rozegrać je na różnych poziomach trudności. Ostatnim trybem jest podbój, w którym mamy małą mapę i którą powoli odblokowujemy przy udanych misjach. I możemy tutaj kupować nowe samoloty i je ulepszać, albo wynająć najemników do pomocy w misjach. I rozgrywka już jest trochę inna. W naszym lewym górnym rogu pojawi się licznik punktów do zdobycia, ale także poziom alarmu. W skrócie, im dłużej zajmuje nam misja, to wskaźnik będzie rósł i zwiększa poziom trudności misji, ilość przeciwników itd. A moim zdaniem brzmi to coś ciekawe. Oprawa muzyczna i dźwięki też są na wysokim poziomie. Czuć inspirację grami w stylu Ace Combat, ale także wschodnimi grami AAA. I na tyle, ile dane było mi usłyszeć, to komunikacja radiowa brzmi naturalnie, a muzyka podczas misji podbudowuje napięcie. Jednym słowem projekt indie, który wygląda i brzmi jak gry z wyższej półki. Niestety to tyle, co mogłem na razie powiedzieć o tej grze. Osobiście odnoszę wrażenie, że gra zaczęła powstawać ze względu na braki w takich odpowiednikach na komputery osobiste. Oprócz ostatniego Ace Combat 7 i wcześniej Assault Horizon, mieliśmy tylko Tom Clancy's HAWX do zagrania, jeżeli chodzi o gry typu Arcade Flight Shooter. Jeżeli chcecie sami spróbować zagrać i zobaczyć, jak to jest, link do dema rzucimy w opisie filmu. A oszacowana premiera pełnej wersji gry ma mieć miejsce w tym roku w maju, jeżeli wszystko pójdzie z planem. I to tyle na dzisiaj ode mnie. Omawiana gra to Project Wingman, a ja jestem Veda i nie zapomnijcie subskrybować kanał Budda Play i rzucić łapkę pod filmem. Zajrzyjcie też na nasz Patronite, tak więc do widzenia Państwu i do usłyszenia następnym razem.